Dzień dobry, witam serdecznie na kolejnych warsztatach w Bibliotece Austriackiej w Rzeszowie. Dzisiaj będę opowiadać o wiedeńskim Praterze. To bardzo znane, prawdopodobnie najstarsze na świecie wesołe miasteczko. To są warsztaty, które opracowałam 4 lata temu, w 2017 roku. Wtedy przypadała okrągła rocznica, 120. rocznica otwarcia, udostępnienia tej ogromnej karuzeli na wiedeńskim Praterze. Karuzela na wiedeńskim Praterze i katedra Świętego Szczepana uchodzą za dwa takie znaki rozpoznawcze, symbole Wiednia, często używane na pocztówkach, na magnesach, na wszelkiego rodzaju pamiątkach z tego miasta. Także to właśnie ta karuzela. Prater to nie tylko to wesołe miasteczko. Prater to jest ogromny kompleks terenów sportowo-wypoczynkowych udostępnionych w 1766 roku, także już no, bardzo dawno temu, przez Habsburgów, przez Józefa II ludności Wiednia. Były to wcześniej tereny łowieckie Habsburgów i w 1766 roku Józef II zdecydował się udostępnić te tereny swoim poddanym w celach rekreacji, wypoczynku. I ta część, na której znajduje się Wesołe Miasteczko, nosi nazwę Wurstelprater. Zaraz wyjaśnię, skąd ta nazwa. Akurat nie od kiełbasek wiedeńskich, które można tam kupić właściwie co krok. Ale chciałabym zwrócić na to uwagę i to podkreślić, że Prater to nie tylko to wesołe miasteczko, tylko bardzo, bardzo duży obszar. Na przykład w 2019 roku, 12 października, Kenijczyk, maratończyk Eliud Kipchoge pobił tam rekord świata w maratonie. Pobił 2 godziny, także czas no, niesamowity. Ale chciałam zwrócić na to uwagę, że no, ponad 42 km tam przebiegł i na pewno nie tam i z powrotem. Także daje to nam obraz tego, że obszar Prateru jest bardzo, bardzo duży. Wracając do etymologii, czyli do pochodzenia nazwy Wurstelprater, czyli my się skoncentrujemy na tej części, gdzie jest to wesołe miasteczko i gdzie jest ta sławna karuzela, nasza jubilatka z dzisiejszego odcinka naszego filmu, naszych warsztatów. Wurstelprater. Würstel po niemiecku to są kiełbaski i jak wspomniałam o tym wielokrotnie na innych warsztatach poświęconych wiedeńskiej kuchni. W bardzo wielu miejscach, szczególnie w centrum Wiednia, można kupić te kiełbaski, to są te wiedeńskie, powiedzmy, fast foody, bardzo znane i bardzo lubiane. I jednak ta część Prateru, gdzie jest wesołe miasteczko, gdzie jest ta karuzela, wzięła swą nazwę nie od tych kiełbasek, ale od postaci z komedii, Antona Stranickiego, Hansa Wursta, tak, Jasia Kiełbaski. To była jedna z ulubionych postaci tego autora sztuk komediowych, Antoniego Stranickiego. Bardzo chętnie wcielał się w tę rolę klauna. I ponieważ pod koniec XVIII wieku, kiedy został otwarty Prater dla ludności, dla Wiedeńczyków i wszystkich chętnych, komedianci i autorzy sztuk ludowych, wykonawcy sztuk ludowych, zostało im zaproponowane miejsce do występu właśnie na Praterze zamiast w centrum Wiednia. To stąd, no, ponieważ to była taka no, znana postać, ten Jaś Kiełbaska, fikcyjna, literacka oczywiście, wiele sztuk było odgrywanych właśnie na Praterze, właśnie w tej części, to stąd nazwa Würstelprater, czyli Prater taki no, kiełbaskowy. Ale ja chciałabym skoncentrować się na naszej dzisiejszej jubilatce, czyli tej karuzeli, która ma już no, na chwilę obecną ponad 120 lat. Znalazłam taki bardzo ciekawy cytat z strony Wiedeń Teraz na zawsze, opisujący bardzo no, krótko, zwięźle i trafnie karuzelę i podkreślający zalety tej karuzeli. Czy chcecie Państwo odwiedzić ten symbol Wiednia, wędrując śladami bohatera filmu Trzeci Człowiek, o tym też będę mówić, a może całkiem po prostu spojrzeć na miasto z wysokości 64,75 metrów, to nieważne, bo dopiero wtedy, gdy przejechaliście się Państwo kołem diabelskim, czyli tą karuzelą, będziecie mogli powiedzieć, że byliście rzeczywiście w Wiedniu. Koniec cytatu. Tak wygląda ta karuzela z pewnej perspektywy. I tak jak wspomniałam, jest ona jednym z no, głównie dwóch znaków rozpoznawczych Wiednia. I jest to motyw przewijający się na ogromnej ilości pamiątek z tego miasta, więc widzimy tutaj magnesy, widzimy kule śnieżne, nawiasem mówiąc kule śnieżne to jest też wynalazek austriacki, wiedeński, czyli to są takie kule z czymś tam zamkniętym w środku i kiedy tym potrząśniemy, to unosi się śnieg i później no, znowu opada i jest to taka kula wielokrotnego użytku. Mamy łyżeczki, mamy wszelkiego rodzaju szkła, mamy tutaj naparstek krawiecki, figurki, mamy czekoladki na wzór kulek Mozarta i talarków Mozarta, kolejne magnesy, mamy koszulki, całe mnóstwo magnesów, wisiorek, kolejne kule śnieżne, no cała ogromna ilość kubeczków, mniejszych i większych.
Pocztówki oczywiście, łyżeczki, czekolada to jest, kolejne kule śnieżne i opakowanie na zapałki. Także na takiej ilości suwenirów w Wiedniu spotkałam motyw tej karuzeli. Ale przechodząc do jej historii, jak to się stało, że zaistniała w tym miejscu ta właśnie karuzela. Więc jej twórcą, konstruktorem nie był Austriak, tylko Anglik, inżynier Walter Bessette. I podobne karuzele skonstruował nie tylko w Wiedniu, także możemy na obrazkach z innego miasta też spotkać się z tego typu bardzo podobnymi karuzelami, więc istnieją one w Chicago, w Londynie, w Blackpool i w Paryżu. Także jeżeli widzimy tę karuzelę, to nie musi to być Wiedeń. Jest wielkie prawdopodobieństwo, że będzie to Wiedeń, ale niekoniecznie. I ta historia miała początek ponad 120 lat temu. W 1898 roku miała przypadać 50. rocznica wstąpienia na tron cesarza Franciszka Józefa. No, była ona obchodzona z ogromną pompą, dlatego że no 50 lat panowania to jest coś niesamowitego. Franciszek Józef panował 68 lat, no ale kiedy zbliżała się 50. rocznica panowania, no nikt nie wiedział, czy kolejna jakaś tam okrągła rocznica, prawda, jeszcze zaistnieje, więc no stąd postanowiono obejść ten okrągły jubileusz bardzo, bardzo uroczyście. Między innymi Franciszek Józef dostał ileś milionów pocztówek od poddanych i były to no, ponadroczne tak naprawdę uroczystości. I ponieważ no, w tym okresie ten Walter Bessette też kończył konstruować tę karuzelę, więc włączono uruchomienie tej karuzeli w uroczystości jubileuszowe Franciszka Józefa. Było to troszkę wcześniej, w 1897 roku, w lecie. I pierwsze uruchomienie, no poza tym technicznym uruchomieniem, kiedy no musiano po to, żeby zawiesić wagoniki górne, no więc musiano obrócić o pół obrotu tę karuzelę, więc pierwsze uruchomienie takie dla turystów miało miejsce w lipcu, 3 lipca 1897 roku. Bilety były niezmiernie drogie, także no tak naprawdę rzadko kto mógł sobie pozwolić, żeby przejechać się tą karuzelą, a szczególnie z rodziną, dlatego że bilet kosztował 8 guldenów, to była jednostka monetarna wtedy w Austrii, w Austro-Węgrzech, natomiast średnia pensja urzędnika w Wiedniu to było około 30 guldenów, więc jeżeli urzędnik chciał no, zafundować przejażdżkę w czteroosobowej rodzinie na przykład, no to kosztowało to prawie całą jego pensję, także była to rozrywka bardzo, bardzo ekskluzywna.
Tutaj widzimy też między innymi właśnie tam po prawej stronie na dole tę karuzelę w pocztówce ze Starego Wiednia, taka czcionka przedwojenna. I początkowo na karuzeli było osadzonych 30 wagoników i wszystkie miały po 6 okien. Następnie, tak już wybiegając w przyszłość, w tej chwili te wagoniki, to znaczy w tej chwili znowu mają po 6 okien, ale był okres, kiedy miały po 4 okna i po wojnie, ponieważ no, karuzela bardzo ucierpiała w czasie II wojny światowej, zmieniono te wagoniki na taką wersję bardziej oszczędną, ale później znowu wrócono do 6 okien, ale wagoników jest dalej 15, a nie 30. Ale troszeczkę wcześniej, w 1914 roku, na tej karuzeli miała miejsce historia zapierająca dech w piersiach, opisana na pierwszych stronach wiedeńskich gazet. To jest oryginalna gazeta wiedeńska z tego okresu, z 1914 roku. Mianowicie dyrektor cyrku, pani dyrektor cyrku Solange Datalit zdecydowała się na koniu zrobić cały obrót, czyli ten koń został ustawiony na wagoniku, nie w wagoniku, tylko na wagoniku. I karuzela zrobiła cały obrót. No, było to niezmiernie niebezpiecznie, ponieważ no, w tej chwili, kiedy jesteśmy w górnej części tej karuzeli, to ponieważ ona się zatrzymuje, no, u niej na pewno się nie zatrzymywała ta karuzela, ale ze strony pasażera wygląda to tak, ma się takie odczucia, że ona się zatrzymuje co drugi wagonik po to, żeby kolejne osoby mogły wsiąść i wysiąść. I kiedy jesteśmy u góry, to to wszystko się rusza i przed siebie, i za siebie, i na boki, także trudno wyobrazić sobie no, ten obrót, pełny obrót karuzeli na koniu, ale udało się to i nic się nie stało, także to wydarzenie przyniosło dużą, dużą sławę i tej dyrektor cyrku Solange Datalit i też no, na pewno spopularyzowało tę karuzelę. Karuzela wystąpiła w kilku filmach, także jest gwiazdą filmową. Główną rolę odegrała w światowej sławy filmie Trzeci Człowiek z 1949 roku, gdzie akcja rozgrywa się w powojennym Wiedniu. Także dużo scen było kręconych w pobliżu, mniejszym lub większym pobliżu karuzeli. No ją widać z bardzo daleka, także no nie trzeba być blisko, żeby, prawda, została uchwycona w kadrze karuzela.
I w czerwcu 2016 roku karuzela została wpisana przez Europejską Akademię Filmową na listę skarbów europejskiej kultury filmowej. I też w 1987 roku jedna z scen z 15. części filmów o Jamesie Bondzie w tytuł W obliczu śmierci też była kręcona na tej karuzeli. O tej karuzeli powstała też piosenka. W 1921 roku pieśń o karuzeli Riesenrad, das Lied vom Riesenrad. Także jest mocno popularna w kulturze masowej. W 2008 roku, jeszcze taka ciekawostka, więcej na ten temat powiem na warsztatach w bibliotece, kiedy będziemy mogli już zapraszać gości i będzie można się spotkać. W 2008 roku były rozgrywane Mistrzostwa Europy w piłce nożnej w Austrii i w Szwajcarii. I przed tymi mistrzostwami na karuzeli została rozpięta, no, podobizna, taka siatka wyobrażająca bramkarza Petera Czecha. Ale no, całe to przedsięwzięcie było niezmiernie pechowe, dlatego że ta siatka z podobizną bramkarza została rozpięta, no, troszkę przed tymi mistrzostwami i krótko po rozpięciu siatki miał nastąpić huragan. Prognozy wskazywały, że będzie huragan, no i musiano troszkę tą siatkę zabezpieczyć, także summa summarum została siatka zdjęta i no, wielkim problemem było kolejne zawieszenie tej instalacji, dlatego że cały dzień ta karuzela jest w ruchu, ona jest w prywatnym posiadaniu, także ona zarabia na siebie. Także summa summarum no, nie do końca ta instalacja wróciła na swoje miejsce. W okresie Bożego Narodzenia, tak jak cały Wiedeń jest przepięknie, czy przynajmniej no, ta część najczęściej odwiedzana przez turystów jest przepięknie oświetlona, również karuzela rozbłyskuje ogromną ilością światełek z życzeniami świątecznymi Frohe Weihnachten. No i tak jak mówiłam, no, od ponad 120 lat stała się no, jednym ze znaków rozpoznawczych tego miasta. Tak wygląda, kiedy jedziemy w górę. Widzimy, no, oczywiście widoki są zapierające dech w piersiach, dlatego że no, na każdą stronę mamy piękną perspektywę, także widzimy cały Wiedeń. Ale też kiedy wyjeżdżamy w górę, to jest taki moment, kiedy widzimy tę no, konstrukcję, która tyle lat przetrwała. Była mocno uszkodzona karuzela w czasie II wojny światowej, potem odbudowana, ale widzimy z bliska, no, ile tam jest tych lin, tych rur i tym podobnych elementów konstrukcyjnych, także możemy podziwiać dzieło Waltera Besseta. Tutaj jeszcze kilka takich typowych obrazków karuzeli, z karuzeli. W porze wieczornej karuzela jest oczywiście też podświetlona, już myślę, że ze względów bezpieczeństwa. I jak głosi napis jednej z widokówek wiedeńskich, jest to jedna z 5 rzeczy, które musimy zobaczyć w Wiedniu. Dziękuję za uwagę, zapraszam na kolejne odcinki naszych warsztatów na kanale na YouTubie oraz w Kontakcie. Dziękuję.